Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na pazdziernik. Już ten miesiąc się zbliża, jest to 10. miesiąc roku 2025, jak każdy oczywiście wie. Czytania będą dla każdego znaku z osobna, ten wstęp będzie dla wszystkich taki sam, czyli będzie zawsze na początku ta muzyczka i kilka informacji takie dla porządku, podziękowania za Waszą obecność, za to, że robicie tutaj atmosferę, szery, komentarze, że piszecie też do mnie, za to Wam bardzo dziękuję. Ze swojej strony chcę życzyć wszystkim wagom jeszcze wszystkiego najlepszego na ten czas właśnie, kiedy mają urodziny. I oczywiście możecie też wejść na moją stronę www.planduszy.pl, gdzie znajdziecie informacje o najbliższym kursie Planu Duszy. Jest to kurs certyfikowany online, będzie od 14 listopada. Możecie sobie to sprawdzić, bo na ekranie są informacje. Jest też książka Plan Duszy, która jest bardzo pomocna i fajna, można sobie odczyty robić. To trochę jest tak jakby podręcznik do tego, żeby sobie dla siebie na przykład rozszerzyć swoją świadomość, popatrzeć. A wszyscy mogą również, którzy są zainteresowani, umówić się ze mną na sesję tarota, planu duszy, nazwy dla biznesu, dobrania nazwy dla swojej firmy, która może powstanie, nadanie imion dziecku. To też jest bardzo ciekawe w odniesieniu do rodziców, żeby dziecko miało zarówno energię mamy, jak i taty, bo wiecie, czasem jest tak, że dziecko jest tylko mamy albo tylko taty, co widać gołym okiem i to się sprawdza i często widać to właśnie w planie duszy też. A co do tego jak, to możecie albo kupić książkę, albo przyjść na kurs, także można się tego dowiedzieć. I w zasadzie ode mnie to już wszystko. Życzę Wam udanych chwil, październikowy czas, właśnie jakiejś medytacji też. No i wysłuchajcie swojego czytania dla znaku, który macie. Witam wszystkie bliźnięta w czytaniu na pazdziernik. Zobaczymy, co tutaj u Was się ujawni w głównej energii. Zobaczymy, jak to dalej będzie się tutaj ujawniać w drugiej talii. Mystical Moments będzie taka talia, której no, trochę już czasu minęło, kiedy używałam ostatni raz. No ale jakoś tak właśnie przyszło do mnie, że to będzie dobra talia na to czytanie.
No i na końcu będzie karta wyroczni, która będzie jeszcze jako podsumowanie. To informacja jest dla wszystkich, którzy może nie wiedzą, są pierwszy raz. Proszę bardzo, mamy główną energię, Królowa Monet. Królowa Monet to jest taka konkretność, konkretna energia osoby, która rozumie, w jaki sposób działać w materii, jak się opiekować, jak przytulać, działać, pomagać. Pomagaj, a będzie i tobie pomagane. Czasami tak jest. To jest taki archetyp trochę matki. Mała cesarzowa często nazywana jest ta królowa. Daje sobie świetnie radę właśnie w ogrodach, w innych przestrzeniach. Materialny świat jest tutaj jakby bardzo przyjazny, ponieważ wie, co dotknąć, kiedy, jak przesadzić kwiatki i tym podobne rzeczy. Także tak. Zobaczymy, co tutaj właśnie ta druga talia nam powie, a potem będzie jeszcze ta jedna karta wyroczni. I na początek będzie wasza energia. Wasza energia na pazdziernik. Król buław. A to jakby partner do tej królowej, który może wprowadzać taką atmosferę seksapilu, takiego, no nie chcę powiedzieć podniecenia, bo nie w tym rzecz, tylko takiego właśnie damsko-męskich relacji, które są takie właśnie bardzo inne, a jednocześnie bardzo pożądane. Tu jakiś magnetyzm może, jakieś spotkanie z jakąś bardzo fajną osobą. No może to też być męskość i żeńskość, czyli będziecie bardzo aktywni, jeśli chodzi o na przykład wspieranie, pomaganie i tak dalej. To tak też można to przeczytać. Także to może być w takim sensie miesiąc dosyć aktywny. Może właśnie decyzje, które będziecie podejmować, będą dosyć przemyślane, na podstawie doświadczeń podejmowane, także tak to może wyglądać. A teraz zobaczymy, co idzie z przeszłości. Królowa Mieczy. Wiecie, trzy karty i same mamy tutaj osoby. To znaczy, że jakaś energia wcześniej pojawiła się takiej osoby, która często mówi prawdę bez względu na konsekwencje na przykład. To często jest, Królowa Mieczy nazywana jest rozwódką, Taką osobą dosyć prosto z mostu mówiącą różne rzeczy. Może to też być dobra komunikacja, nie muszą to być same negatywne rzeczy, ale to może też być ktoś, kto właśnie albo zostawił relację, albo znalazł sobie kogoś innego. Tutaj bardzo mam wrażenie, tłumnie zaczyna się robić. Zobaczymy, ile osób jeszcze tu się pojawi w waszym czytaniu. Zresztą jesteście bliźniętami, więc jakby już z samego tytułu wygląda, że będzie więcej <laughs> niż jedna osoba, prawda? Konsultacje wewnętrzne. No zobaczcie, tutaj król mieczy. Jakiś tłum i tłok się zaczyna robić. Będziecie mieli dużo jakichś takich może spotkań właśnie różnorodnych z różnymi osobami. Król mieczy akurat może reprezentować urzędnika, sędziego, adwokata, jakiegoś tam jeszcze nauczyciela, kogoś, kto jest wykształcony najczęściej, więc tutaj taka para, może to jest połączenie właśnie tej żeńskiej i męskiej energii, bo co chwilę mamy królową króla, królową króla, więc jest tu jakaś rozgrywka pomiędzy ludźmi. A co się tutaj będzie w przyszłości z tym wyprawiało? Zaraz zobaczymy. To mogą być przyjaciele, znane wam pary. Tutaj jest dziewiątka buław, czyli jakieś tutaj jest spięcie, czy natężenie, czy jakby takie wyczerpanie. Mam wrażenie, że niektórzy z was będą po prostu normalnie i zwyczajnie wyczerpani i będą bardzo mocno wydatkować swoją energię właśnie na te spotkania, na te różne dyskusje, rozmowy, bo to może być takie wyczerpujące, kiedy każdy tam ma jakiś punkt widzenia, że trzeba te biznesowe na przykład spotkania odbywać, tym bardziej, że ta królowa w środku pojawiła się jako pierwsza bardzo biznesowa królowa, może prowadzić właśnie przedsiębiorstwo, ktoś bardzo taki właśnie przedsiębiorczy. I mam wrażenie, że będzie tutaj jakaś plejada osób. To mogą być też ludzie, których będziecie chcieli może zatrudnić, albo jeśli szukacie pracy, to mogą być wasi po kolei szefowie, którzy gdzieś tam po drodze się pojawią. Każdy ma inną energię i każdy co innego reprezentuje i wyczerpanie jest jak najbardziej. Ja potem na końcu dołożę jeszcze tam kartę do tej dziewiątki buław i zobaczymy jedną albo dwie karty, zobaczymy, co tam się jeszcze będzie pokazywać w przyszłości. A teraz zobaczymy, co Wam będzie sprzyjać w tych wszystkich tłumnych spotkaniach. Dwójka monet.
Czyli działanie na dwa fronty. Trochę tu, żebyście nie palili mostów za sobą, bo gdyby chodziło o pracę, o pieniądze i o materię, i tak moim zdaniem tutaj chodzi w październiku, może chodzić właśnie o jakieś takie bardzo przedsiębiorcze, biznesowe rzeczy. I chodzi o to, żeby nie odrzucać żadnej oferty i trzymać obie. Być na tyle elastycznym, żeby móc dać sobie szansę na wybór, ale nie od razu, jakby tak dać sobie szansę, żeby tym trochę poeksperymentować, powywijać, pobawić się w sensie takim, żeby dojść do wniosków, do których chcecie dojść. Może iść tam, gdzie jest lepsze wynagrodzenie, może właśnie iść tam, gdzie są fajniejsi ludzie. Tutaj wiecie, nie tylko musi chodzić o pieniądze. Praca jest bardzo ważna, tam dużo czasu spędzamy i nie zawsze chodzi tylko o pieniądze. Fajnie jest, jeśli są i pieniądze, i fajnie, i atmosfera, i praca jeszcze przyjemna, no to to już jest idealnie. Zobaczymy, co Wam nie sprzyja tutaj. Arcykapłan. To jest piątka. Zazwyczaj wszystkie piątki mówią o przełomach, o jakichś takich zmianach. Arcykapłan natomiast pokazuje tutaj uczenie, wyciąganie może właśnie informacji, przekazywanie informacji. Myślę, że nie chodzi o to, żebyście się mieli uczyć i nie chodzi o to, żebyście mieli tutaj coś robić bardzo jakoś tak gwałtownie. Tutaj pokazały się królowe i króle, czyli nie chodzi o jakieś nieprzemyślane decyzje, raczej powiedziałabym bazujące na doświadczeniu, może właśnie na tym, co już przeżyliście. Natomiast ten arcykapłan może być takim doradcą, który nie do końca będzie rozumiał, czego tutaj to wszystko dotyczy, przez co wy przechodzicie, bo arcykapłan może być tym takim na przykład duchownym. Duchowni, oni teoretycznie to wiedzą bardzo dużo o różnych sprawach, na przykład o wychowaniu dzieci też, a nigdy w życiu dzieci nie mieli, więc teoretycznie wszystko Wam o tym powiedzą, natomiast nie chodzi o teorię, raczej tutaj chodzi o jakąś praktykę, o to, żeby dać sobie szansę, żeby sprawdzić wszystko, zanim cokolwiek będziecie w stanie tutaj zdecydować, to nie opierajcie się na teoriach. Teoriach, które no, do rzeczywistości czasami mają bardzo niewiele z rzeczywistością wspólnego, tak? Od rzeczywistości odbiegają znacznie.
Ok, teraz jakaś ekstra porada tutaj. Wieża. Nie bójcie się jakiejś gwałtownej przemiany, zmiany i w ogóle jakiegoś takiego gwałtownego wybuchu, czy też eksplozji, czy jakiejś straty, bo to może działać na waszą korzyść, to co się będzie działo bez waszej kontroli. I zobaczcie, tutaj ktoś umiłował ten budynek, tu ktoś by całował, celebrował, przytulał, ale ten budynek stał na takiej górce i może konstrukcja tego budynku no niekoniecznie działała, więc to, co upada pod wpływem na przykład atmosfery, czy natury, czy palca Bożego, jak ja to mówię, czy też siły wyższej, to takie sytuacje mają uwolnić Was od czegoś. Zresztą zobaczcie, tu jest też taki budynek. I to jest wieża, wielkie arkana. Tutaj mamy dwójkę monet, czyli mamy tutaj porównanie. Tak jakby w budynkach mamy taką symbolikę, że w końcu to zostanie jakby dla Was załatwione. W pewnym sensie dostaniecie tutaj odpowiedni impuls i jedna z opcji sama z siebie upadnie. Dlatego jakby nie pozwólcie sobie wybrać pochopnie od razu. Dlatego mówiłam o tym, żeby trzymać jakby na razie, utrzymywać w powietrzu obie sytuacje, obie oferty. Czy jeśli ich jest więcej, to więcej, prawda? Coś tu się jakby samo pojawi. Siódemka monet. <laughs> To jest tutaj podsumowanie, jakby rezultat, który mówi, żeby usiąść sobie i poczekać. No i tak, skoro jest wieża i ma się coś oczyścić, to jakby jest tutaj pewien... W ogóle cała ta sytuacja w październiku jakby jest poza waszą kontrolą. Będą pojawiać się oferty, ludzie, spotkania, możecie czuć się bardzo wyczerpani czy tacy zmęczeni. Może teoretycznie ktoś Wam podpowiadać jakieś takie rozwiązania, co będziecie być może czuli, że to chyba jednak nie o to chodzi i to z Wami nie rezonuje, bo to trzeba ze sobą skonsultować zawsze to, co się dzieje. I teraz tak jak patrzę na te wszystkie karty, to mamy monety, mamy buławy, miecze, natomiast czego nam tu brakuje? Kielichów ewidentnie. Tutaj nie ma emocji. Tutaj tak mamy po prostu ogień, powietrze i jakiś konkret. Więc powiedziałabym, że nie będzie zaangażowania emocjonalnego.
Że jakby tutaj jest to totalnie w sferze pracy, kariery, czy jakichś takich związków bez miłości. Zobaczymy na tą dziewiątkę buław, co tutaj przyjdzie jeszcze, na tą przyszłość, to co powiedziałam, że zrobię. Trójka buław. To znowu jest taka karta właściwie wyczekiwania, zrozumienia, że sukces nadchodzi, tylko że właśnie teraz trzeba na to poczekać, że to wszystko idzie, to wszystko się odnajdzie, będzie, pojawi. Tylko właśnie, po prostu może odpocząć by trzeba, zatrzymać się. To jest w ogóle zmniejszenie tej dziewiątki do trójki, czyli redukcję tutaj dosyć wielką mamy, żeby nie przeciążać systemu, żeby nie wydatkować tej swojej energii, nie stresować się niepotrzebnie, po prostu zostawić pewne rzeczy i decyzje na razie jakby w takim zawieszeniu. I to powinno być samoistnie rozwiązane, tak jak to pokazuje wieża. Może właśnie oczekiwanie na zdarzenie jakieś jest tutaj całą odpowiedzią. A wy byście chcieli może ruszyć do przodu, bo jako taki król buław, to może chcielibyście właśnie zabębnić i od razu biec. To biegniemy, hura, i coś będę tutaj robić, zająć się czymś, trzeba realizować projekty. No tutaj może stać przy was ktoś, kto będzie mówił, nie spiesz się, bo to ziemia. Ziemia zawsze jest najcięższym i najwolniejszym żywiołem, więc pośpiech jest wskazany tylko i wyłącznie przy łapaniu pcheł, ok? Nie ma inaczej. Nie śpieszmy się, tu jest jakiś proces, przez który przechodzicie. Spotkania z tymi ludźmi będą takie, jakie będą. Dla was to jest takie bycie uziemionym i bycie w takim miejscu, w którym ta potrzeba zrealizowania czegoś powinna być jakby poskromiona w pewnym sensie, czy zatrzymana, czy powstrzymana. Jest zbyt dużo kart, które mówią o tym, że coś tutaj poza wami, jakby poza waszym systemem się będzie działo. A tu też jeszcze królowa monet się pokazała u podstawy talii, więc jakby ten cały miesiąc jest jakby mocno związany z materią, z naturą. No dobrze, to teraz karty wyroczni, przynajmniej jedna. To jest talia drzewa życia. I zobaczymy, jak tutaj się nam pojawi podsumowanie.
Tiferet, czyli harmonia. Czyli jest tutaj też czasami poświęcenie, jest tutaj radość. Potrzeba utrzymywania się w takim położeniu, w którym będziecie się starali, żeby było harmonijnie, żebyście nie przechylali się ani na jedną, ani na drugą opcję. W sensie tych opcji, o których mówiłam przy tej dwójce monet, że jesteście w takim miejscu, w którym jakiś proces się dokonuje i to potrzebuje być właśnie w Was taka radość, że właściwie to nie musicie przyspieszać, nie musicie aż tak zwalniać, po prostu chodzi o to, żeby być. Niczego nie robić akurat w tym momencie. Może ten październik będzie taki lajtowy i będzie można tutaj sobie spokojnie oglądać tych ludzi właśnie, <laughs> cieszyć się z obecności. No, wydatkowanie energii przy tym będzie tak czy inaczej. Natomiast tutaj jest dla Was jeszcze strażnik, który strzeże bajek i opowieści. Mam wrażenie, że niektóre osoby, niektórzy ludzie z tego zestawu będą chcieli opowiadać Wam bajki. No i nie do końca trzeba będzie w to wierzyć. Ktoś taki może się pojawić, kto będzie chciał czarować, a może to Wy będziecie musieli zaczarować trochę, żeby utrzymać te dwie monety w powietrzu, tak? Więc to może być też wysiłek i ta dziewiątka buław może dotyczyć właśnie tego balansowania na jednej stopie, na jednym palcu, na jednej nodze. No, jeśli tak, no to życzę Wam dużo wytrzymałości i myślę, że to nie będzie bardzo długotrwałe, chociaż jeśli będzie, to trzeba robić wszystko, żeby utrzymywać się w harmonii i nie przechylać się do żadnej opcji, przynajmniej w tym październiku, może w listopadzie otworzy się jakaś inna przestrzeń. No, dziwne bardzo czytanie, odnieście to w jakiś sposób do swojej indywidualnej sytuacji i dla niektórych może rezonować, dla innych może nie. Chociaż wiecie, jeszcze mam ochotę tutaj dociągnąć na tą siódemkę, czy tu coś się zmieni w październiku, czy będziecie tak wisieć. No zmieni się, że czegoś Wam ubędzie. Coś tutaj definitywnie, bo to jest piątka monet, więc coś definitywnie zostanie jakby z tych ludzi, podejrzewam, albo z zasobów coś zostanie zabrane. No jeśli jest wieża, to coś może zostać zabrane, co nie oznacza, że na zawsze, prawda? Tylko oznacza, że będzie jakaś strata.
I tak naprawdę do końca nie wiadomo, jak to dalej prowadzić, czy dokąd to Was w ogóle zaprowadzi w ten sposób, ponieważ jest to księżyc i tutaj zwykle intuicja musi zostać uruchomiona. To jest jedyna woda w Waszym czytaniu. To jest dosyć ciekawe, ponieważ w ten sposób widać, że no jakoś bezemocjonalnie to powinno przejść. No bardzo dziwne czytanie, ale uważam, że szczególnie dla kogoś jest ono potrzebne, kto pewnie będzie tego słuchał. W każdym razie trzymajcie się w równowadze, uśmiechajcie się, bądźcie w jakimś tam kontakcie z ludźmi. No i przyjdzie taki moment, że pewnie się wszystko wyjaśni, kiedy ta wieża ujawni swoje oblicze. Życzę Wam bardzo udanego miesiąca. Nie bójcie się, wszystko będzie dobrze i wszystko się poukłada. Do zobaczenia.